Witam Państwa, witam Panie Jarku.
Witaj.
Spotkaliśmy się dzisiaj, żeby omówić książki, które będą wydane w formie audiobooka pana doktora Andrzeja Kaczorowskiego, które zostały wydane w polskich wydawnictwach. Może, Jarku, zacznijmy od tej książki, to jest Reinkarnacja i hipnoza w terapii.
Powiem tak, że książek jest wydanych 10, natomiast 3, 4 właściwie to są książki dotyczące reinkarnacji. Jest to rozległy temat, ale wiemy, że wiele osób pyta o reinkarnację i poprzez przykłady pacjentów możemy dokładnie powiedzieć, że reinkarnacja raczej istnieje. I te tytuły, tak jak mówisz, reinkarnacja w hipnozie, reinkarnacja w hipnoterapii, reinkarnacja w hipnozie i w terapii, one bardzo sugestywnie i mocno przybliżają ten potencjał, jaki tkwi w umyśle człowieka, jeżeli prowadzimy go do reinkarnacji poprzednich wcieleń.
Tu mają Państwo następną książeczkę.
Te książki powstały na zapotrzebowanie, ponieważ ludzie dużo pytali o reinkarnację, nie wierzyli, część do dzisiaj nie wierzy, ale pacjenci sami pokazali, że coś takiego funkcjonuje i pozwala zrozumieć ich choroby, problemy.
Dobrze. Panie Jarku, tu mamy trzy następne książki dotyczące hipnozy, tu po rosyjsku. Ich nie będziemy tłumaczyć, nie będą one wydawane w formie audiobooka, ale tu jeszcze następne są książki w Polsce, które zostały wydane. To proszę Ciebie, żebyś powiedział.
Tak, jeżeli chodzi o te książki, na przykład Autohipnoza świadoma, nieświadoma, uważam, że jest to bestseller. Jest to książka, którą powinien każdy, kto interesuje się umysłem, interesuje się relaksacją, medytacją, powinien mieć dzięki tym aplikacjom będzie miał w telefonie.
Ponieważ ona przedstawia, jak działa umysł. Ona pokazuje, co się dzieje w naszym umyśle, a równocześnie pozwala ćwiczyć, aby dojść do autohipnozy, aby dojść do medytacji i nareszcie być zgodnym z własnym ciałem. Tej książki i tych pozostałych trzech, właściwie wszystkich, nie radzę słuchać w samochodzie albo w pracy, bo można wejść w stan, który będzie przeszkadzał, czy nawet może być niebezpieczny, stan autohipnozy.
Tu mamy moc hipnozy. No. Hipnoza i sen.
Natomiast w spokojnych warunkach w domu, proszę bardzo, jest to wspaniała lektura. To jest lektura obowiązkowa na kursach hipnozy, bo każdy, kto interesuje się tym tematem, on powinien zapoznać się z tym, żeby móc w ogóle zrozumieć, jak działa umysł. Dobrze?
Dobrze, dobrze, Jarek. Tu jest ta hipnoza, dlaczego ja ją cały czas trzymam. To jest ta książeczka, którą my w tej chwili mamy wydaną w formie audiobooka. Już ona jest w sprzedaży, ona jest na stronie. I teraz tak, ona jest w formie płyty CD, na którą możemy sobie słuchać i w samochodzie, bo tą książkę można czytać, akurat tą w samochodzie można słuchać. Drugą książkę i można w domu na Discmanie czy na wieży sobie ją posłuchać, czy na komputerze, ale mamy też ją wydaną w formie aplikacji, która jest dostępna na iPhony, na iPady, na Androida. I te aplikacje będzie można w formie głosu posłuchać tu, ta książka jest czytana przez właśnie Jarka tu. I ona jest też będzie w formie PDF-ów też do przeczytania na tej aplikacji, czyli mamy podwójnie książkę tą i w formie normalnej, czyli do czytania, i w formie do słuchania na tych aplikacjach. To jest bardzo zachęcam do tych aplikacji, bo one bardzo fajnie i mądrze są skonstruowane pod tym względem. Jarku, powiedz nam teraz tak, jak to wygląda z następnymi książkami?
Te dwie książki, Hipnoza i sen oraz Moc hipnozy, są taką encyklopedią, są taką formą, która przybliża podstawowe informacje na temat hipnozy. One są bardzo ważne, ponieważ pomimo tylu lat, ja jestem tu 16 lat, ludzie nadal piszą e-maile albo dzwonią, czy hipnoza nie zaszkodzi, co się dzieje po hipnozie, dlaczego jest taka straszna, magiczna. A te książki, one pokazują, przybliżają, na czym naprawdę polega hipnoterapia. Bo jak wiemy, hipnoza to tak naprawdę stan umysłu między jawą a snem.
A więc każdy, kto jest ciekawy, żebyśmy przestali uważać hipnozę jako coś magicznego. Żyjemy w XXI wieku, jest to normalny stan umysłu i o tym psychologowie wiedzą.
Jarku, powiedz nam, bo widzę, że jest bardzo dobry, bardzo duży popyt w tej chwili na tą książkę, Autohipnoza świadoma i nieświadoma. Powiedz coś więcej o tym.
Ja powiem, że to był dobry strzał, że zaczęliśmy od tej książki, ponieważ prawie każdy, kto chociaż trochę interesuje się umysłem, próbą dotarcia do tego, jak sobie pomóc przy tym stresach, przy tych kłopotach, powinien sięgnąć po tą książkę. Większość z nich, prawie wszystkie mają w wydaniu papierowym, też płytkim. Tutaj będzie to w aplikacji, jak uzyskać relaks, wyciszenie. One ułatwiają zasypianie. W związku z tym jest to taki podręcznik, jak w domowych warunkach poradzić sobie w trudnych sytuacjach stresowych, przemęczenia, wypalenia zawodowego. Potem można do nas zadzwonić, co dalej, albo w jakiś sposób głębiej wchodzić w ten temat.
Tak, i tu myślę, że tu jest tak naprawdę, bo mamy z tą książeczką dołączoną tu płytę. No i oczywiście można w formie w tej chwili nabyć w formie audiobooka tą książkę i w formie aplikacji do ściągnięcia na App Store czy Androidzie. Myślę, że tak. Tą książkę, którą my w tej chwili drugą będziemy nagrywać, rozmawiamy reinkarnacji, to jest ta książeczka.
Z tej serii o reinkarnacji, tak?
Jarku, dlaczego ta następna i dlaczego?
Ta książka zawiera fakty autentyczne, których przy pacjentach ja uczestniczyłem z doktorem Kaczorowskim. Ona przybliża, a więc ułatwia zrozumienie, czym są nałogi, jak możemy działać w łagodny, prawidłowy sposób, docierając do umysłu w takich różnych chorobach psychosomatycznych jak nałogi, kłopoty z odżywianiem, czy inne choroby psychosomatyczne. I tutaj są opisane seanse, są przykłady oraz trochę wiedzy teoretycznej, a więc osoba, która sięga po tą książkę, będzie wiedziała, w czym można sobie albo komuś z rodziny pomóc.
To jest trylogia, czyli to są trzy części reinkarnacji w hipnozie. I teraz tak, my zaczęliśmy od części trzeciej tak naprawdę, czyli nagrywamy część trzecią, ponieważ, no tu Jarek zaraz wyjaśni, dlaczego część trzecią, od części trzeciej. To jest część pierwsza, to jest część druga, a to jest część trzecia. Jarku, dlaczego część trzecia?
Jest ona najbardziej bogata i najbardziej Dokładna w wiadomościach, informacjach, które chcieliśmy przekazać pacjentom oraz tym, którzy się interesują tematem. A więc wszystko to, w czym hipnoza poprzez działania na umysł, poprzez reinkarnację nawet, pozwala w jakich problemach człowiekowi pomóc, wyciszyć i doprowadzić do równowagi. Ja mogę dodać to jako ciekawostkę, że czytając tą książkę tutaj w gabinecie, kiedy zamykam oczy na chwilę, mogę wrócić wspomnieniami. One są jak żywe. To jest tak, jakbym był w tym momencie, kiedy przy pacjencie, przy seansie ja byłem obok i pamiętam te wszystkie wydarzenia, te wszystkie emocje, bo tak naprawdę każdy seans jest bardzo emocjonalny. Tam piszemy o płaczu, piszemy o krzykach. Tak jest, bo poruszając te problemy, wyzwalamy z ludzi emocje po to, żeby je wyciszyć i żeby nareszcie przestały one mieć wpływ obecnie na zdrowie.
Ja myślę, że nawet jeżeli chodzi o to, co tu powiedziałeś, Jarek, że emocje w tej książce, owszem tak, i myślę, że czytając nawet samemu, to tych emocji tak bardzo się nie dostrzeże, jak ty czytasz właśnie, bo jeżeli osoba wsłuchuje się w te wszystkie emocje tych osób, tych seansów, ja myślę, że to jest głębsze tu wtedy zrozumienie tych seansów i tej książki, dlatego to jest dobry pomysł z tym audiobookiem i myślę, że też dobry pomysł, że zaczynamy od części trzeciej, dlatego że to jest jednak podsumowanie tych książek. I dobrze, Jarek, że to ty czytasz, dlatego że osoba, która by była obca i by to nawet czytała <laughs> coraz lepiej od ciebie, tu nie byłoby tego wydźwięku, dlatego że ty uczestniczyłeś w tych seansach, ty to przeżywałeś sam na sobie i wiesz, jakie to były emocje, jak pacjenci reagowali i jednak inny odbiór będzie osoby, która będzie to słuchała.
Tak, to prawda, że mogę, mając już pracy z panem doktorem ponad 16 lat, muszę przyznać, że jest to może nie tyle łatwe, ale nazbierało się trochę tych doświadczeń i dzięki temu mogę autentycznie wejść w tą sytuację, w te emocje i próbować przedstawić je tak, jakby ktoś, kto czyta, chciał tam być.
I to wtedy ma sens, tak? I wtedy ludzie to poczują i zrozumieją lepiej.
Tak, bo to jest bardzo szeroki temat, bardzo, bardzo rozległy, reinkarnacja.
Ja bym dokończył, jeżeli mogę ci wejść, bo te dwie pozostałe książki też są ważne, ale ta pierwsza, która się ukazała, Reinkarnacja w hipnozie, ona spełnia jakby podwójną rolę. Tutaj część książki to jest teoria, to znaczy wprowadzenie w reinkarnację, wprowadzenie w sam system, same zagadnienie. Tutaj jeden z rozdziałów jest opisany po wywiadzie, rozmowie z fachowcem z medycyny wschodu, który czuł te sprawy, dlaczego idea reinkarnacji została wycofana, dlaczego ludzie boją się reinkarnacji. Tu został ten temat omówiony na spokojnie, wyjaśniony, a więc naukowcy też mogą to czytać.
Jarek, ale tu ta książka była pierwsza.
Tak, to było pierwsze wydanie na temat reinkarnacji, ta była następnym wydaniem, ale obie właśnie zawierają tą wspaniałą treść, którą bym polecał dla wszystkich, dla naukowców i dla ludzi, którzy szukają tego tematu.
Jarek, może wrócimy do tej książki Hipnoza i sen, dlatego że ta książka była pierwsza.
Ach,
Od tej książki się zaczęło, to jest rok 2002 i tu jest ta przygoda, która się zaczęła. Może coś o tym powiemy.
to prawda, <laughs> ta książka jest taka cienka, ale wtedy temat był tak nowy albo tak ciekawy, że musiało powstać, bardzo dobrze, że powstało to wydanie jako odpowiedź na ludzi, którzy wtedy poszukiwali, którzy wtedy zaczęli wchodzić nawet w te tematy. Dla nich hipnoza była ezoteryką, czymś tajemnym, a więc trzeba było to wyjaśnić i pokazać, o co chodzi tak naprawdę. Dodam, że w tych książkach na końcu, w końcowych rozdziałach znajduje się informacje, a więc wypowiedzi konsultantów, fachowców, lekarzy, którzy na temat hipnozy mówią prawdę, mówią, co wiedzą, jakie mają doświadczenia, a więc te książki są autentyczne. One pokazują nawet poprzez relacje tych fachowców, że jest to dla każdego.
Dobrze, Jarek. Może tak, może teraz powiemy tak. Bo te książki wszystkie oprócz rosyjskich będą wydane i w tych formie CD do słuchania, i w formie Tych aplikacji do słuchania i z PDF-ami. Jarku, tu mamy, myślę, że będziemy kontynuować te audiobooki. To następna ta będzie i będziemy zapraszać osoby do przeczytania tej książki albo wysłuchania tej książki i następnych. I zaprosić tu Państwa na stronę hipnoza.info do zapoznania się z materiałami i zobaczenia, jak można uzyskać od nas te książki w formie audiobooków. Jarek, tu ja dziękuję Tobie bardzo, że zgodziłeś się czytać te książki, że zdecydowałeś się na przeczytanie tych książek, bo myślę, że i tak samo osoby, które będą tego słuchały, myślę, że będą miały dużo lepszy odbiór tego, czego słuchają, dlatego że ty masz doświadczenie, jeżeli chodzi o te seanse, w których uczestniczyłeś, które są przelane na te książki. Byłeś przy każdym, tak naprawdę przy każdej hipnozie, która tu była przez pana doktora Andrzeja Kaczorowskiego robiona. To więc myślę, że to jest bardzo autentyczny przekaz tego, że ty jesteś w stanie bardzo dobrze przekazać te informacje, które są zawarte w tych książkach. Dlatego dziękuję bardzo, że się zgodziłeś na...
Powiem, że to jest moja przyjemność, bo po tylu latach ponownie kontakt. Książki leżą obok, jestem tutaj codziennie, ale kiedy zagłębiam się powrotem w nie, niektóre sytuacje na nowo wracają do mnie i to jest przyjemność.
Dlatego myślę, że tu osoby, które będą tego słuchały, będą zadowolone z tego, co uzyskają. No i zapraszam wszystkich na stronę, gdzie będą do nabycia i książki, i audiobooki, i informacje.
Może.
To jest kaczorowski.info.pl i oczywiście na bloga doktora Kaczorowskiego na kaczorowski.info.
Ja również zapraszam Państwa na blog, ponieważ uzgodniliśmy, że będę odpowiadał na Państwa pytania dotyczące książek, tematu hipnoza, hipnoterapii. Zresztą razem z Polkiem będziemy.
Tak, razem ze mną będziemy odpowiadali na te pytania Państwu.
Blog będzie czymś żywym, dlatego na pewno pojawią się nowe problemy, sprawy, które będziemy starali się Państwu wyjaśnić, żeby nie było już więcej tajemnic, magii czy ezoteryki. To wszystko jest naukowe, sprawdzone i dostępne dla Państwa.
To dziękuję, Jarek.